No, jestem taka fancy, ale w sumie to mi się nie chce. I tak właśnie przed chwilą wstałam i tak naprawdę nic z sobą nie zrobiłam. Cześć kochani i kochane, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do piątki tego mijającego tygodnia. Na wstępie chciałam Wam życzyć wszystkiego, wszystkiego dobrego w tym pięknym dniu, a zwłaszcza wszystkiego dobrego osobom, które mają dzisiaj urodziny, bo oznacza to, że mamy urodziny w tym samym dniu, także szczególnie raczkom wszystkiego dobrego życzę. Nie mam mnie teraz w tym momencie, w którym siedzę tutaj, a czy jestem w innym miejscu niż kręcę w tym momencie, a czy będę, wiecie o co chodzi, ale wszystko pewnie można zobaczyć na snapie, jeżeli ktoś jest ciekaw, co właśnie teraz robię. W każdym razie przechodzimy do piątki tego tygodnia. Zacznę może, a czy znowu jest tak na szybciora i znowu z telefonem, bo ostatnio cierpię na niedomiar czasu wolnego i coś mi się chyba telefon. Czy mój telefon się właśnie rozwala? Telefon mi się rozwala, ratunku, nieważne. Przechodzimy do piątki tego tygodnia. Zacznę może od rzeczy, którą muszę przeprosić. Bardzo często tutaj mówię, a czy często, czasem mówię o bublach, jak coś mi się nie sprawdzi, to mówię o bublach. Zwłaszcza był taki okres, że używałam maskary wodoodpornej i strasznie, strasznie miałam problemy z tym, żeby tę maskarę wodoodporną po prostu zmyć z moich oczu. I wtedy bardzo pojechałam po tym płynie micelarnym z firmy Garnier, Micellar Cleansing Water, even for sensitive skin. Jechałam, on jest hypoalergiczny i tak dalej, i tak dalej. Jechałam głównie po tym, że absolutnie nie zmywa makijażu i zwłaszcza nie zmywa makijażu wodoodpornego. I teraz tak, podtrzymuję fakt taki, iż nie zmywa makijażu wodoodpornego, ale powiem Wam, że tej rzeczy ostatnio ogólnie używam do demakijażu twarzy takiego pierwszego i zwłaszcza do makijażu oczu, gdyż oczywiście mam założone rzęsy sztuczne 1 do 1, takie permanentne. I po prostu wtedy nie można za bardzo używać rzeczy oleistych, takich klejących się do zmywania makijażu. Ja najbardziej takie rzeczy lubię do zmywania makijażu, ale powinno się używać wody micelarnej. Jestem na zakupie oczywiście Biodermy, czyli królowej wód micelarnych, ale póki co mam właśnie te dwa Garniery, więc stwierdziłam, że je zużyję. Używam go, tak jak mówię, głównie do demakijażu oczu, tutaj delikatnie twarzy. Potem omijając oczy jeszcze używam takiego grubszego balsamu do mycia twarzy, ale to jest takie moje pierwsze zmywanie i jest okej, powiem Wam. Nie robię jakichś mega cudów, bo jak jeszcze potem przyjadę wacikiem po tym, jakbym samym tym umyła, to jeszcze na twarzy jeszcze jest makijaż. Ale taką pierwszą warstwę tusz do, tusz nie tusz, tylko wiecie, cienie do oczu, jakieś szminki, jakąś pierwszą warstwę podkładu i tak dalej, zmywa okej. Nie zmywa to wszystkiego idealnie, ale w sumie większość rzeczy zmywających makijaż nie zmywa wszystkiego idealnie, także zwracam mu honor, jeżeli nosicie tylko bardzo lekki makijaż, jeżeli nie nosicie makijażu wodoodpornego, albo jeżeli macie, tak jak ja właśnie te rzęsy 1 do 1, albo jakoś tam inne, Jest okej, jest okej. Wypróbuję Biodermę i dam Wam znać, czy miażdży bardzo Garniera, ale przepraszam, Garnier, nie jesteś taki zły, jak mówiłam, że jesteś. Także potrafię przepraszać. Mam nadzieję, że potrafisz wybaczyć. Dobra, kolejna rzecz. To jest rzecz, którą właśnie teraz testuję. Jest to jedna z baz inglotowskich. Inglot Mattifying. To jest baza, o której ja mówiłam ostatnio w tym takim haulu zakupowym z Polski i też <clears throat> na Snapchacie mówiłam o nim i w Snapie pokazywałam to, iż robię właśnie testy tej rzeczy. I wtedy miałam na tej bazie, znaczy miałam pół twarzy pokrytą tą bazą i na tym miałam podkład z Make Up For Ever, ten Ultra HD z pompeczką, na drugiej części twarzy nie miałam żadnej bazy i po tam 4-5 godzinach rzeczywiście na tej części twarzy z bazą widać było, że coraz się dużo mniej świeciła i pory były mniej widoczne, ale tylko tutaj w tym miejscu. Czoło się świeciło identycznie, broda się świeciła identycznie. Dzisiaj znowu testuję tę bazę, ale z innym podkładem całkiem. Na tej części twarzy mam bazę, na tej nie mam. I powiem Wam, w tym momencie jest godzina pierwsza, ja nałożyłam bazę około my, także no po prostu jest lepiej mieć troszeczkę więcej luzu. To, że to jest sztuczny materiał, ma też ten plus, że to można
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!